Siemano, <laughs> tu Szakal z tej strony i witam Was w specjalnej, kwietniowej, wiosennej, immersyjnej <laughs> wersji Marzenia Każdego Gracza w edycji 04 2013. Dlaczego immersyjnej? O tym później. <laughs> Na początek powiem Wam, jaka jest konfiguracja. Jak już widzicie, obudowę wybrałem dość hardkorową, bo to jest Aerocool Strike X Air, czyli otwarta obudowa i jest hardkorowa. Jest tak dla graczy, jest <laughs> trochę się kurząca, <laughs> ale wygląda nietuzinkowo. <laughs> Jest bardzo fajna. Bardzo funkcjonalna, można założyć na nią normalne chłodzenie, jeśli chodzi o procesor i tak dalej, a można naprawdę tutaj doładować i jest przystosowana do tego, żeby założyć chłodzenie pełne, chłodzenie wodne i nie tylko na procka, ale i na karty. I nie tylko na jedną kartę, ale widziałem konfigurację, gdzie były 4 karty włożone i było wodne chłodzenie i na karcie, i na procku. Także obudowa jest funkcjonalna, obsługuje formaty ATX, Micro ATX i EATX, także jest spora. No i dwa wiatraki duże, jeden na górze, dość duży. Zresztą puszczę Wam filmik, obejrzyjcie sobie. Taki prosty jakiś tam na stronie, zlinkowany ze strony Aerocoola. Montaż dysków, montaż Blu-raya, zasilaczy, jakichś tam cudów wianków. Taka mała prezentacja. O. Jest uchwyt do zasilacza, wjeżdża zasilacz. Fajna obudowa. Naprawdę mi się spodobała. A tu akurat montaż z płyty głównej z kartami i z chłodzeniem powietrznym. Taka sobie obudowa. Ten filmik podlinkuję Wam w opisie, będziecie mogli sobie obejrzeć go dokładnie. No i to jest Aerocool. Jak chcecie zobaczyć jeszcze coś, jakąś galerię, to proszę bardzo. Od tyłu, z przodu, z otwartym wiatrakiem, z zamkniętym wiatrakiem, z otwartym wiatrakiem znowu, z boku, izometryczny rzut z zamkniętym wiatrakiem, teraz od przodu izometria, z drugiego boku, od tyłu izometria, od przodu izometria z innej strony, od góry. No i tu jakieś już dalej zestawy, to sobie obejrzycie ewentualnie. Linka do tej strony też dam. Pozostałe komponenty Pozostałe komponenty, czekajcie, no to niech to zostanie. Pozostałe komponenty, które wybrałem, to procek Intel i5 3570K. Wiadomo dlaczego. Nadal jest jednym z lepszych procesorów z odblokowanym mnożnikiem w stosunku i ma bardzo dobry stosunek ceny do wydajności. Do tego dorzuciliśmy Corsaira Hydro Series 80 H80i, czyli odnowione, tak jak ja miałem 80, to to jest odnowione chłodzenie, kompaktowe chłodzenie wodne Corsaira. Do tego dodaliśmy płytę główną, do tego zestawu oczywiście, dodaliśmy płytę główną, tym razem też coś nowego, <laughs> ASRocka Z77 EXTREME6. Jeśli ci co wiedzą, to wiedzą, możecie sobie poszukać. Pamięci wybrałem Corsaira Vengeance 2x8 GB 1866 CL9 XMP 1,5 V z dość dużym radiatorem. Na system operacyjny włożyłem dysk Corsaira Force'a GS-a 128 GB, SATA 3 oczywiście, a prędkości ma 560 odczyt, 535 zapis. SATA 3 oczywiście, tak. <coughs> Na magazyn dałem twardziela WD Reda 2 TB SATA 664 MB cache'u, bo nadal jeśli chodzi o stosunek <coughs> pojemności do ceny, 2 TB jest najatrakcyjniejsze cenowo. A dlaczego wszystko czarno albo czerwono? No bo jakby komputer jest, obudowa jest czarno-czerwona, więc i <coughs> w tej tonacji, że tak powiem, <laughs> dobrałem komponenty. Co jeszcze dalej? Napęd DVD Lite-ona Super AllWrite razy 24. Jakaś SATA wersja bulk czarny, tak żeby wjechał do obudowy. Karta graficzna to będzie ASUS GTX 670 DC2 4GD5 i to jest GeForce GTX 670, tylko w wersji 4 GB. DDR5 oczywiście 256 bitów, ma HDMI, DisplayPorta i tam DVI pewnie dwa razy. Obudowa to, jak już wspomniałem, Aerocool Strike X600, przepraszam, Aerocool PGS Strike X Air, to jest Open Frame PC, to jest wersja ATX. Znaczy to chyba jest jedyna wersja, która wyszła. A do tego zasilacz, też taki gamingowy, czerwony, Aerocool Strike X 600 W, 80 plus brąz, oczywiście aktywne PFC. I to jest zestawik, za który w dniu dzisiejszym można zapłacić około 5892 zł 17 groszy brutto. Podejrzewam, że jakbyś sobie złożył ten zestaw na Ceneo, to złożysz go taniej. W tej cenie, w której ja tutaj mam te komponenty, to są Wszystkie komponenty są u nas i złożenie ewentualnie takiego zestawu i dostawa jest na terenie Polski gratis. Także jakbyś sobie policzył raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 komponentów i do każdego, i każdego byś kupił najtaniej w cudzysłowie, ale na ogół wszystkie sklepy mają dostawę, jakiś tam koszt dostawy, prawda? U nas jest zero, więc jakbyś nawet miał powiedzmy te 20 zł dostawy na każdej części, no to masz 200 zł więcej na samej dostawie. Także o te 20 zł każdy komponent musiałby być tańszy, <laughs> żeby wyszło na to samo. A dlaczego immersyjne? Mógłbyś się zapytać. No dlatego, że wybrałem do tego zestawu pierwszy raz dwa monitory. I te monitory to są nowe monitory na rynku. Dell już jest jakiś czas. Jest Dell i LG. Jaka jest ich specyfika? A taka, że mają ratio 21 do 9. To są 29-calowe monitory i są takie wąskie i takie szerokie. Znaczy tutaj wąskie, a tak szerokie. I jest dwa monitory są. Jeden to jest Dell U2913WM i ten monitor możesz kupić za 1880 zł najtaniej, dzisiaj znalazłem. Albo drugim jest monitor LG 29EA93 i ten monitor najtaniej znalazłem za 2310 zł. Więc trochę droższy, za to taki bardziej bajerancki, jeśli chodzi o to, że ma cieńszą ramkę, z tyłu ma białą budowę, ma więcej portów. Jest trochę droższy i taki trochę ładniejszy, no bo Dell to tak wygląda trochę jak mój. Taki biznesowy, czarny, jednak ta ramka jest dość gruba, <coughs> na tym LG nie ma. Jak chcesz zobaczyć, jak to wygląda, to znalazłem dwa filmiki. Jeden jest na kanale Awesome Source News i tutaj to jest ten chłopak, który prowadzi ten kanał, to jest Kyle, który pracuje w NCIX-ie i on testował ten monitor. Dam linki do tych filmików, które tu podrzuciłem, a pokażę Wam wycinek tego filmu i pewnie nie zgadniecie, co udało mi się trafić. Kyle testuje ten monitor i pierwszą grą, którą testuje, jest <laughs> Borderlands 2. Zobaczcie, jak to wygląda. Głos oczywiście wyłączyłem, żeby tutaj nie... Menu. Zobaczcie, jak to wygląda bajerancko. Tutaj oczywiście ładuje się z taką, ale jest bajer, co? <laughs> Tak już sobie myślę, że jak ten LG będzie... Tak mi się wydaje, że tego LG bym wolał. To jest chyba właśnie ten LG. Albo nie, przepraszam. Tak, to jest chyba LG. Jeszcze sprawdzę, ale to jest chyba ten LG.
Sprzedam mojego. <laughs> Też jest bardzo dobry i nadal jeszcze drogo kosztuje, dużo kosztuje i jeszcze chyba jest na gwarancji. Także możliwe, że da się go gdzieś tam upłynnić. Dołożę sobie, powiedzmy, z tysiączka, <laughs> może trochę więcej. I taki monitorek sobie może sprawię, bo wydaje mi się, że jest fajny. Ważne jest dla mnie, żeby to był monitor IPS i on jest IPS, to nie jest TN, ani MVA, PVA i tak dalej. Ja chcę mieć IPS, bo mam IPS i odwzorowanie kolorów jest naprawdę hardkorowe. Także taki monitorek, myślę, że najbliższy mój personal rig update, pomijając już chłodzenie wodne, to z takich dużych modernizacji i dołożenie pamięci, to z takich dużych modernizacji to będzie wymiana monitora. <laughs> Tak wygląda na tym LG border. A jak chcecie zobaczyć, jak wygląda na Dellu, to nie wiem, czy uwierzycie, ale udało mi się trafić filmik z Dellem. Tylko pewnie trochę słabszej jakości jest ten film, więc może być różnica. Gdzie też na tym Dellu testują bordera. <laughs> Gdzie tu jest jakiś... O. I to jest kanał WSGF. Też linka podam, jakbyście chcieli zobaczyć ten test. To gdzieś może jakiegoś gameplaya trafimy bardziej. O, tu coś się będzie działo. A, tu jest już inna gra. No to tu początek oczywiście. Tutaj coś omawia chłopak, mógłby coś pochodzić, a nie za bardzo chodzi. No niestety. Po prostu omawia parametry i tak dalej, a nie pokazuje samego gameplaya z gry. Chociaż tutaj, co to tutaj jest? To już jest inna gra. No to tak wygląda. Tak wyglądają monitorki. Można jeszcze pokazać jakieś fotki fajne. No, jakieś o, do pracy Dell akurat, nie? A LG wygląda o, na przykład tak. <laughs> Nie wiem, czy to widać jakoś. To może powiększę troszeczkę to zdjęcie. LG naprawdę prezentuje się bardzo ładnie. Oj, coś mi się tu poknociło. No. Ma dużo cieńszą ramkę, chociaż też ona jest, tak? Ale no w porównaniu do Della, Dell jednak tą ramkę ma, tutaj na dole ma grubszą, a tutaj ma troszeczkę cieńszą, ale no mniej więcej ma taką jak mój. A LG to tak powiedziałbym, że może ma z połowę tej ramki, którą ja mam w tym. A tu jest spokojnie chyba ponad centymetr. Więc no wygląda fajnie, no tylko gdyby nie to logo. No, parametry mają <coughs> podobne. Oba są IPS, oba są 21 do 9. No i tak jak mówiłem, ceny wyglądają tak, jak wyglądają. No, tanie nie są, a Ale zabawne są. <laughs> No to tak podsumowując, mam nadzieję, że Wam się podobał imersyjny zestawik. W całości no kosztuje troszeczkę, no bo dodać powiedzmy te 5900 do 2300 to wychodzi ładna kasa za komputer, ale to będzie maszyna taka i do grania, i do montażu. No hardkorowa, <laughs> że tak powiem. Także jeśli będziecie mieli jakieś komentarze, jakieś myśli, jakieś może nowe pomysły, czy inne sugestie, zapraszam do dyskusji w komentarzach. I to by było na tyle. Dzięki za uwagę i do zobaczenia za miesiąc w następnej edycji majowej <laughs> Marzenia Każdego Gracza. Cześć! <laughs>